Cześć, tu Rafał, Stowarzyszenie Cichych Wojowników. Na samym początku szybkie podziękowania dla wszystkich, którzy postawili mi wirtualną kawę. Dziękuję, doceniam i pozdrawiam. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co naprawdę oznacza być inteligentnym? Czy uważacie, że inteligencja to coś, z czym się rodzimy, czy raczej umiejętność, którą można nabyć? Często pojęcie inteligencji jest mylnie kojarzone z pewnymi wrodzonymi zdolnościami, które pozostają poza zasięgiem przeciętnej osoby. Jednak prawda jest taka, że nikt nie urodził się z gotową wiedzą i umiejętnościami. To, co definiuje naszą inteligencję, to wynik naszych doświadczeń, nauki i ciągłego rozwoju. Wszystkie cechy, które będziemy omawiać w tym materiale, nie są przypisane tylko wybranym jednostkom. Każdy może pracować nad sobą, rozwijać te cechy, jednocześnie stając się bardziej inteligentnym w swoim myśleniu i podejściu do życia. Cecha numer 1. Umiejętność uczenia się na błędach. Każda inteligentna osoba posiada zdolność uczenia się na błędach. Chłodno analizuje sytuację i stara się zrozumieć, co poszło nie tak, aby ostatecznie wyciągnąć wnioski, które pomogą uniknąć podobnych błędów w przyszłości. Ludzie inteligentni traktują błędy jako szansę do nauki, zdając sobie dokładnie sprawę z tego, że nie popełnia błędów ten, kto stoi w miejscu. Ważne jest, aby nie unikać odpowiedzialności za popełnione błędy, ponieważ przyznanie się do nich jest pierwszym krokiem w procesie uczenia się. Otwartość na opinie innych jest jedną z kluczowych cech ludzi inteligentnych i w dużej mierze pozwala zminimalizować popełnianie życiowych potknięć. Cecha numer 2. Wszechstronna ciekawość. Ludzie inteligentni wykazują zainteresowanie wieloma obszarami wiedzy i są zawsze gotowi zgłębiać nowe tematy. W erze informacji, w której złożoność naszego świata stale rośnie, wszechstronna ciekawość staje się ważnym elementem skutecznego rozwoju osobistego, zawodowego i społecznego. Ta mentalna postawa wyróżnia jednostki charakteryzujące się wyższym wskaźnikiem intelektualnym, a ciekawość napędza ich do poszukiwania głębszego zrozumienia świata, a każda nowa informacja jest okazją do rozwinięcia perspektyw. Osoby ciekawskie są często doskonałymi słuchaczami, aktywnymi uczestnikami rozmów i zdolnymi mediatorami. Cecha numer 3. Analityczne podejście. Osoby inteligentne podejmują decyzje oparte na faktach i analizie, unikając podejmowania pochopnych lub emocjonalnych wyborów.
Analityczne podejście to zdolność do rozkładania skomplikowanych problemów na mniejsze, zrozumienia ich struktury i wyciągnięcia wniosków na podstawie dostępnych faktów. Osoby wykazujące tą zdolność potrafią dostrzec związki i zależności między różnymi elementami. Jest to ważna umiejętność do skutecznego rozwiązywania wyzwań w różnych dziedzinach życia. Numer 4. Wychodzenie ze strefy komfortu. Wchodzenie w obszary nieznane, nowe wyzwania i stawianie czoła obawom. Jest to sztuka, w której ludzie inteligentni często są mistrzami. Dążenie do poszerzania horyzontów sprawia, że wychodzenie ze strefy komfortu staje się naturalną drogą do zdobywania nowych umiejętności i doświadczeń. Ludzie inteligentni zdają sobie sprawę, że stagnacja może prowadzić do zastoju, a brak nowych wyzwań do utraty ostrości umysłu. Wychodzenie ze strefy komfortu to swojego rodzaju trening dla mózgu. To podejście do życia pozwala na ciągły rozwój, elastyczność myślenia, osiąganie wyjątkowych celów i budowania pewności siebie. Numer 5. Rozwój osobisty. Dążenie do samorozwoju jest naturalnym impulsem osób inteligentnych, wynikającym z ich świadomości, ambicji i przekonania o pozytywnych skutkach rozwoju osobistego. Osoby inteligentne zdają sobie sprawę, że inwestowanie w siebie przynosi długofalowe korzyści. Doskonalenie umiejętności, zdobywanie nowej wiedzy i rozwijanie cech osobistych przyczynią się nie tylko do większej skuteczności w życiu zawodowym, ale również do większej satysfakcji i spełnienia osobistego. Numer 6. Inteligencja emocjonalna. Zrozumienie i kontrolowanie własnych emocji oraz empatia wobec innych to ważny aspekt inteligencji. Osoby o wysokiej inteligencji emocjonalnej potrafią kontrolować swoje emocje, unikając impulsywnych reakcji w sytuacjach stresowych. Wyrażanie swoich emocji w sposób konstruktywny i dostosowany do kontekstu jest świetną umiejętnością zarówno dla wyrażania swoich uczuć, jak i budowania efektywnych relacji. Osoby o rozwiniętej inteligencji emocjonalnej często radzą sobie lepiej w pracy zespołowej, są bardziej elastyczne w reagowaniu na zmiany oraz lepiej radzą sobie z presją i stresem. Wpływa to również na zdolność przywództwa, gdyż umiejętność zrozumienia potrzeb i emocji np. pracowników pozwala na skuteczne motywowanie i kierowanie nimi. Numer 7. Umiejętność adaptacji. Osoby inteligentne charakteryzują się umiejętnością przystosowania się do nowych wyzwań oraz elastycznością myślenia.
W dzisiejszym, szybko zmieniającym się otoczeniu zdolność dostosowywania się do nowych warunków i sytuacji staje się kluczowym atrybutem inteligencji. Adaptacyjność jako umiejętność szybkiego reagowania na wyzwania nabiera coraz większego znaczenia. Jest to cecha, którą warto pielęgnować, ponieważ stanowi klucz do osiągania sukcesów we wszystkich dziedzinach życia. Pamiętajcie, że nigdy nie jest za późno, aby zacząć inwestować w siebie. Samo zaczęcie pracy nad sobą oznacza, że już jesteś osobą, która wyróżnia się od przeciętnego zjadacza chleba. Jeśli spodobał Wam się ten film i macie jakieś przemyślenia, zostawcie po sobie ślad w postaci komentarza i lajka. Wasza opinia ma dla mnie ogromne znaczenie. Do następnego.